Ghetto, ghetto, ghetto vibe. Z ziemi polskiej na Emiraty, Dubaj, lifestyle obrzydliwie bogaty. Jak szukasz głębi w pustce, a chcesz być blisko, to powiedz w końcu sobie, że możesz wszystko. Jadę Rollsem, w Polsce syf i więzienie. Five Palm Jumeirah, oszukać przeznaczenie. Nie gryzie sumienie, bo ich nikt nie rozlicza. Demokracja, totalitaryzm, cienka granica, PiS. Biało-czerwone łzy, tęsknota, ból. Nie umiem się cieszyć życiem, choć żyję tu. Penthouse, Grey Goose, Belweder, Żyrardowa, strzał. Jongmen jak Feniks z popiołów wstał. Otwieram szampan na farta na wieki. Zrobię tu wszystko, nim zamknę powieki. Otwieram szampan za tych, którzy jak ja celują tu na sam szczyt, sięgając dna. Otwieram szampan na farta na wieki. Zrobię tu wszystko, nim zamknę powieki. Otwieram szampan za tych, którzy jak ja celują tu na sam szczyt, sięgając dna. High five z fartem, ostatnią kartę mam ja. Otwieram szampan do góry dna. UEA, WWA, czarna perła, Jack Sparrow, 9 mm Makarow, strzał, shotgun za ból i za krzywdy. Za tych, których wiara nie opuści nigdy, nigdy. Nie daj sobą pomiatać, zawsze dziel się dobrem, bo wraca. Nigdy nie trać wiary w marzenia. Wychodzi słońce po burzy, powodzenia. Shotgun, Jongmen, pamiętasz, bądź spokojny. Na zawsze dobra marka, nie wychodzę z formy tchórzy. One man army jak wiking, już nikt nie powie ci, że jesteś nikim. Wow. One man army jak wiking, już nikt nie powie ci, że jesteś nikim. Otwieram szampan na farta na wieki. Zrobię tu wszystko, nim zamknę powieki. Otwieram szampan za tych, którzy jak ja celują tu na sam szczyt, sięgając dna. Otwieram szampan na farta na wieki. Zrobię tu wszystko, nim zamknę powieki. Otwieram szampan za tych, którzy jak ja celują tu na sam szczyt, sięgając dna.
Bądź spokojny, nie wychodzi z formy.
Zawsze byłem niepokorny, wiedziałem, co mam zrobić.
Od lat to mój rap i to moja rzeczywistość.
Hardcore nie disco.
Otwieram szampan do góry dna.
Powracam, ten rap to gaz dla wszystkich szmat.
Nasze fundamenty mocne stoją twardo już od lat.
Do odważnych należy świat. Ghetto vibe. Ostatnią kartę mam ja.